Wracam do hotelu, ale chcę wam pokazać, jak tutaj się do stoczni jedzie. Tak, to jest właśnie główna droga do stoczni.
Jedź 350 metrów, potem skręć w lewo.
<laughs> Masakra, co nie? Trochę tu wąsko. Te wszystkie samochody to prawdopodobnie pracowników stoczni. Zaraz wyłączę kamerę, bo muszę się skupić na jeździe. Pierwszy raz tędy jadę, wąsko dosyć, mnóstwo jednokierunkowych, więc aż takiej podzielności uwagi to ja nie mam. Dobra. Wracając do hotelu, widziałem z wiaduktu coś nietypowego i tak tutaj krążyłem po okolicy, aż w końcu znalazłem to miejsce. To wygląda na jakiś opuszczony fort. Zaraz do niego podejdę, zacznę nagrywać, nagram też tam jakiś dziennik taki z podróży. Już tam podchodzimy. Dla waszego komfortu założyłem mikrofon, to coś. <laughs> Więc wiatr nie powinien być teraz straszny. Ten fort otoczony jest fosą, jak widać. I właśnie z tego wiaduktu, jadąc tym wiaduktem, to zauważyłem, a tak dokładniej to zauważyłem ten taras widokowy, na który też będę chciał pójść. No i okazuje się właśnie, że tu jest fort. Nie będę wyłączał kamery, to trzeba nie przejdziecie się razem ze mną. Statek wycieczkowy. W sumie to stateczek. Tu zobaczcie, jak ładnie, tak, w takim miejscu sobie popływać. Masakra. Lubię właśnie takie skaliste nabrzeża. No wiadomo, są jak w miarę bezpieczne, bo tutaj stąd bym nie radził skakać do wody. <clears throat> Kalectwo murowane. O, widzę, że sobie powchodziliśmy. Zamknięte na kłódkę. Ach, to moje szczęście. Pójdę z drugiej strony, może tam się uda coś zobaczyć. Tylko jeszcze jedno ujęcie tutaj. Zooma zrobię. Zbliżenie, patrzcie, jaka woda czysta. Coś pięknego, jakbym tam popływał. Zwłaszcza jak jest tak gorąco jak dzisiaj. Przejdę się teraz dookoła. Tak wygląda z drugiej strony.
Uwaga, będzie skok. Opla! O, tu się można ładnie schrzanić na dół. Niezła przepaść. Jaka czyściutka woda, przezroczysta, pięknie. I zobaczcie, tam jakaś pani sobie siedzi. Więc miejsce do spacerów świetne, wymarzone. No tam nie będę szedł. W każdym razie od tej strony fort no nie do zdobycia moim zdaniem. Szkoda, że tego nie widać. Tam są te, jak się nazywają takie wyloty dla łuczników, to ja nie wiem, no. Jestem noga z takich informacji. Mamy jacht na horyzoncie. W każdym razie pięknie tutaj, naprawdę mi się strasznie podoba. Spróbuję pójść tam, gdzie ta pani jest. Chociaż nie chcę jej wystraszyć z drugiej strony. Nie, może sobie odpuszczę, jednak nie będę jej straszył. Pomyślę sobie, że jakiś wariat z kamery mnie napastuje. Stąd idealnie widać, że tam jest widoczność, tam jest dobrych kilka metrów pod wodę. Zobaczcie. Chociaż pewnie kamera tego nie pokaże, ale te kamienie, które widać na dnie, to jak dla mnie, nie wiem, z ponad 5 metrów będzie. Dziennik nagrany. Idę teraz w kierunku tego tarasu widokowego, o którym mówiłem wcześniej. Najpierw pokażę go z daleka. Sorki, że tak sapię, ale dopóki nie wyleczę zatok, to już tak będzie. Nie wiem, to turystka hiszpańska? Zobaczcie, tutaj jakie ładne skały. Ciekawy jestem, czy ktokolwiek kiedykolwiek stamtąd skoczył i czy przeżył. No więc idę tam. Naprzeciwko tego tarasu widokowego jest takie coś, nie wiem dokładnie co to może być. Jakieś pozostałości po forcie czy co. To, co lubię w mojej pracy, to właśnie to, że zupełnie przypadkowo można takie ciekawe miejsca zobaczyć. Nie planowałem tego, jakby nie patrzeć. Ktoś ma ładny domek w ładnym miejscu z pięknym widokiem. Wszedłem właśnie na ten taras widokowy, zaraz tam pójdę do końca. Jak wygląda widok z niego na samym początku. I z drugiej strony. O, ktoś się opala tam nawet. I tam widzę przystań z jachtami. Przypominam, że jestem w Ribadeo, północna Hiszpania.
To musi być niesamowita przygoda nurkować w takim miejscu. Chyba zainteresuję się nurkowaniem. Na chwilę obecną się troszkę go boję ze względu na moje kłopoty z oddychaniem, ale jak tylko wyleczę nos, to naprawdę bym chciałbym tego spróbować. Z tego, co się nie mylę, to jak się nazywa ten najlepszy, były przynajmniej najlepszy golfista? Woods, tak? Tiger Woods. On nurkuje. <clears throat> Więc nawet najbogatszym to sprawia przyjemność. To jeszcze druga strona. I ci plażowicze, plażowiczki. Nie przybliżę bardziej, bo nie chcę, żeby twarze było widać. A tu jakaś zakochana para. Poprosili mnie ci młodzi o zrobienie im zdjęcia, co też uczyniłem. O, i tutaj. Ciekaw jestem, czy ktoś tutaj skakał. Moim zdaniem jest to jak najbardziej do zrobienia. Nie wiem, czy te skały... O kurczę, tutaj się jakaś woda jednak rozbija. Nie wiem, jak tam jest głęboko w tym miejscu, bo tam widzę, że jakieś skały wystają. Ale jak w odpowiednie miejsce skoczyć, to pewnie tak mówię, jest to do zrobienia. <laughs> Ja bym się odważył tylko wtedy, gdy zobaczyłbym, że ktoś inny to najpierw zrobił i się nie zabił. W końcu widzę kogoś w wodzie, sam mam ochotę wejść, skoczyć do tej wody. Z góry wyglądało to na jakąś dziką plażę, ale właśnie tam są schodki. No strasznie mi się tutaj podoba, wiem, że mówiłem to już kilka razy, ale chyba <laughs> lepiej słychać mnie mówiącego, że coś mi się podoba, niż narzekającego, tak? A zapomniałbym, tam jeszcze w oddali właśnie jest fort, przy którym wcześniej byłem. Tam jest zamknięte na kłódkę, ale on się tam w prawo właśnie jeszcze rozciąga. Mury obronne. I tam już otwarty Atlantyk. Przy okazji nagrałem odcinek z cyklu Kto pyta, nie błądzi. Wypowiedziałem się na temat sytuacji na Ukrainie, co ja o tym sądzę. Ale żałowałbym, gdybym nie wszedł zobaczyć, co tam jest, więc idę tam teraz. Kurczę, chciałbym kupić sobie kamerkę ze lepszą stabilizacją. Nie ma sensu używanie żadnych steadicamów, to jest zbyt uciążliwe. Uwierzcie mi, mam to, <laughs> próbowałem tego używać, wiem jak tego używać i zdaję sobie sprawę z tego, jak często trzeba to na nowo kalibrować. Dobra, zobaczmy, co to jest. Ok. Jak to wygląda z tej strony? To to kurka ma być. A tutaj schody. Nie wiem, czy to jest wybudowane ostatnio, czy to miało jakieś znaczenie militarne. Nie mam zielonego pojęcia.
Jeszcze widok z góry na tą konstrukcję. I tutaj widzę tabliczkę z informacją, co to jest. Zrobimy zooma. Fort de San Damian, czyli Fort San Damian. Aż sobie poszukam na necie, co to jest, co to. O, i ten domek z pięknym widokiem. To jest domek, przybudówka, a widok mają właśnie taki. Zadzwoniła do mnie koleżanka z pracy, musiałem się na szybko gdzieś zatrzymać, żeby nie rozmawiać przez telefon jadąc. I wyłączyłem silnik, bo klima była zbyt, zbyt głośno. I do czego zmierzam? Byłem właśnie w samochodzie, to jeszcze w cieniu ten samochód można powiedzieć. Byłem w nim jakieś 5 minut i jak się ze mnie leje pot, naprawdę jeżeli ktoś zostawia czy dziecko, czy zwierzę w samochodzie zamkniętym w lato, to zwyczajny morderca jak dla mnie. Przy okazji pójdę teraz właśnie na szybkie zakupy, dlatego że w hotelu, strasznie drogo w hotelu, wczoraj za obiad, sam obiad zapłaciłem ponad 30 euro, jak wiadomo to jest z mojej kieszeni płacę, więc jeżeli sobie kupię jeżeli kupię sobie obiad i kolację w hotelu, zapłacę ponad 60 euro spokojnie, a diety mam znacznie mniej, więc będę musiał do tego dokładać, dlatego sobie pójdę teraz do sklepu, jakieś podstawowe zakupy zrobię. Przy okazji zobaczcie, jakie piękne budynki są tutaj. Północna Hiszpania naprawdę znacznie różni się od południowej. Tutaj widać, że Hiszpania potrafi mieć klasę. Korzystając z tego, że jest piękny wieczór, znaczy jeszcze jest jasno, ale już jest wieczór, jest niesamowicie, no jest bardzo ładna pogoda, postanowiłem sobie wyjść z pokoju. Zrobiłem, co miałem zrobić w pokoju, czyli napisałem jakieś tam raporty i tak dalej, więc sobie teraz wychodzę zaczerpnąć świeżego powietrza. I tak to świeże powietrze tutaj wygląda, czyli to jest taki plac zabaw przed hotelem. Tu jest coś dla dzieci. Boisko do tenisa z jakąś dziwną nawierzchnią. I co najważniejsze, jest basen. I dla tego basenu tutaj przyszedłem. Tam jeszcze można sobie usiąść, zamówić coś do picia z restauracji. Nie sprawdzałem, jaka ciepła jest woda. Choćby była lodowata, to i tak zamierzam się zanurzyć. I przy okazji nagram jeden odcinek krótki, bo mam pytanie do Was odnośnie motocykli. To postanowiłem, że ciekawiej będzie, jeżeli właśnie nagram w basenie, aniżeli w pokoju hotelowym.